Dzień dobry Państwu. Euro-dolar w minionym tygodniu umocnił się, a jego kurs wzrósł z poziomu jeden dwadzieścia osiem w poniedziałek do poziomu jeden trzydzieści jeden w piątek. Koniec poprzedniego tygodnia obfitował w istotne publikacje makroekonomiczne. Szczególnie mile zaskoczyła produkcja przemysłowa w U S A, która wyniosła jeden i jeden procent wobec prognozy zero i trzy procent. To najwyższa dynamika od prawie dwóch lat. Dzisiejszy kalendarz nie obfituje w wiele wydarzeń. O godzinie jedenastej poznamy raport dotyczący handlu zagranicznego w strefie euro. O czternastej trzydzieści pojawi się indeks New York Empire State dla U S A. Pół godziny później poznamy napływ kapitałów również dla Stanów Zjednoczonych. Obecnie kurs euro-dolara wynosi jeden trzydzieści jeden sześćdziesiąt. Złoty w minionym tygodniu umocnił się zarówno do euro, jak i dolara i obecnie jego kurs wynosi cztery zero osiem, jeśli chodzi o euro, i trzy dziesięć, jeśli chodzi o dolara. Podczas dzisiejszej sesji nie mamy doniesień z rodzimej gospodar-, gospodarki, więc uwagę inwestorów będą w głównej mierze przykuwać kwotowanie pary euro-U S D oraz doniesienia z szerokiego rynku. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Życzę miłego dnia. Do widzenia.